Prawdę mówiąc, jest to, nie wiem, jakieś takie urocze, jakieś takie wzruszające dla mnie, bardzo osobiste. Bardzo fajnie, że to się wydarzyło. Bardzo się cieszę, że mój brat się zdecydował wziąć w tym udział i też jakby właśnie podjął próbę wytłumaczenia światu, czym się zajmuje. Super, że to nastąpiło. No takie ładne podsumowanie. Dzisiaj jak weszłam na tą, na tą wystawę, tak na, jakby jak słysząc sam, sam zamysł, to myślałam, że właśnie no tata nas wziął i tak przy okazji my tam się dokleimy. Ale jak dzisiaj weszłam i zobaczyłam to wszystko razem zakomponowane, to stwierdziłam, że totalnie jakby kupuję to, podoba mi się to, co pokazaliśmy i, i jakby no gra to w spójną całość. Co jest w ceramice garncarstwie? No myślę, że ten spokój. Coś takiego, że nie jesteś wystawiony na jakby ciągłą jakby konfrontację i jakiś taki kontakt, tylko tą sztukę jakoś trochę wentylujesz przez inne narzędzia. Jednak na scenie jakby mimo, że niby nie jesteś sobą, no to wychodzisz jako ty i jakby ty pracujesz na swoim emoc- na swoich emocjach, na swoim jakby ciele, swoim doświadczeniu i jakby no nie ma tego, tej warstwy ochronnej, która cię jakby um, odgradza od tej, od tego odbiorcy. A tu jest coś takiego, że jednak masz więcej czasu właśnie na taką medytację, e, delektowanie się tym procesem i to jest takie niezaburzone. Ja tak naprawdę tworzę to w Beskidzie Niskim, gdzie mam pracownię, tam sobie postawiłam koło garncarskie i piec ceramiczny. I tak naprawdę dużo jakby jest takiej zbieraniny, że właśnie znalazłam na polu jakieś zardzewiałe elementy metalowe i po prostu wkomponowałam je w sztukę, więc myślę, że też jest coś takiego, że po prostu dużo z tego, co mnie tam otaczało, po prostu jakoś zostało wkomponowane, ale też jest takie coś, że jestem takim um, ceramikiem, który jakby wciąż się jakby uczy i odkrywa nowe rzeczy i tak naprawdę jak odkryję jakąś gałość y, tej ceramiki, to mam ochotę zrobić wszystkiego po trochu z tego i jakby tak próbuję każdego tematu i w sumie to jest chyba taki efekt właśnie tego procesu, że pokazuję, pokazuję moje jeszcze poszukiwania i, i szukanie swojej drogi w tym wszystkim.